Hejka wszystkim! Dziś opowiem wam historię tak zabawną, że nawet z największego sztywniaka wyciśnie śmiech. Poznajcie Kazia, Zenka i Mietka. Trzy gumki z Kondomska. Mieli rozumy cieńsze niż nitka w lateksie. Pewnego dnia Kazio wpadł na genialny pomysł. Ej, chłopaki, zaczął. Słyszałem, że w górach jest taki guz, co daje supermoce. Zenek i Mietek, nie namyślając się wiele, przytaknęli jak te nakręcone gumowe barany. Wyruszyli w drogę, wpychając się w każdą dziurę, jaką tylko napotkali. Przecież dla trzech gumowych kretynów góry to nie wyzwanie, prawda? Po wielu godzinach bezsensownych poszukiwań natrafili na wielki, błyszczący kamień. To musi być ten guz, wykrzyknął Mietek, choć kamień wyglądał bardziej jak zużyta guma do żucia. Zanim zdążyli go chapnąć, pojawił się stary, mądry kondom imieniem Władziu. Wy głupki, to zwykły kamień, zganił ich Władziu. Guz to tylko legenda, żebyście się ogarnęli i przestali wywijać te swoje gumowe numery. Zenek i Mietek skumali, że zostali wrobieni, ale Kazio nie dawał za wygraną. A nuż ten kamień ma jakieś moce? Próbował jeszcze negocjować. Władziu parsknął śmiechem. Jedyna moc, jaką macie, to wpakowywanie się w tarapaty. Wracajcie lepiej do Kondomska i przestańcie szukać tego guza. I tak trójka gumowych przygłupów wróciła do Kondomska. Dalej głupia, ale przynajmniej z jedną lekcją w kieszeni: nie ma co szukać guza, jak się samemu jest kondomem. Dzięki za oglądanie. Jeśli ta historia was rozbawiła, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał po więcej przygód z Kondomska. Do następnego!